Mojżesz powiedział do ludu: Dziś Pan, Bóg twój, rozkazuje ci wykonać te prawa i nakazy, przestrzegaj ich, wypełniaj z całego swego serca i z całej duszy. Dziś uzyskałeś od Pana oświadczenie, iż będzie dla ciebie Bogiem, o ile ty będziesz chodził Jego drogami, przestrzegał Jego praw, poleceń i nakazów oraz słuchał Jego głosu. A Pan uzyskał to, że ty będziesz, jak ci zapowiedział, ludem stanowiącym szczególną Jego własność i będziesz przestrzegał Jego wszystkich poleceń. On cię wtedy wywyższy we czci, sławie i wspaniałości ponad wszystkie narody, które uczynił, abyś był ludem świętym dla Pana Boga Twego, jak powiedział. Można powiedzieć, że Pan Bóg podpisuje z człowiekiem jakąś umowę. Kto ma jakie prawa, kto ma jakie obowiązki, kto zobowiązuje się do czego. Z jednej strony Pan Bóg, z drugiej strony Jego naród. To jest ciekawe, że Pan Bóg z człowiekiem, ze swoim stworzeniem, ze swoimi dziećmi, ze swoimi sługami zawiera jakąś bardzo ważną życiową umowę. Ta umowa może być podobna do takiej umowy, jakby na przykład rodzice podpisali taką umowę z małymi, małymi dziećmi i mówią: my się zobowiązujemy, żebyś ty miał wszystko w twoim życiu, żebyś ty miał co jeść, miał gdzie mieszkać, miał dach nad głową, miał ubranie, żebyś ty miał przedszkole i szkołę, żeby ci w życiu niczego nie brakowało. My to bierzemy na siebie. Z twojej strony masz być posłuszny. Masz nas szanować i słuchać się. Umowa, która świadczy o wielkim szacunku do człowieka. Pan Bóg wyraża taką umową szacunek. Czasami jak podpiszemy jakąś ważną umowę, to chodzimy się, cieszymy, pokazujemy, o, udało się nareszcie podpisać jakąś umowę. To jest coś konkret, który świadczy o szacunku do człowieka. I Pan Bóg z takim szacunkiem zwraca się do nas. Czy my z takim szacunkiem zwracamy się do drugiego człowieka? Czy nie jest tak, że drugi człowiek to jest dla nas ktoś mało ważny? Ktoś niedawno powiedział, że my w tym świecie jesteśmy jak takie mrówki. Coś staramy się robić, ale to wielkość tego świata, tego wszechświata tak nas przerasta, że to, co my robimy, to się wydaje takie zupełnie małe. Możemy mieć takie wrażenie, ale jak słuchamy tego słowa, to jest tak, jakbyśmy byli w centrum świata, tak jakbyśmy byli najważniejsi dla naszego Pana Boga. On tak nas lubi, On tak nas szanuje, On tak nas kocha. I my też powinniśmy z takim szacunkiem odnosić się do każdego człowieka.
Dzisiejsza Ewangelia. Jezus powiedział do swoich uczniów: słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. A ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół, módlcie się za tych, którzy was prześladują, abyście się stali synami Ojca waszego, który jest w niebie, ponieważ On sprawia, że słońce Jego wschodzi nad złymi i nad dobrymi, i On zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Jeśli bowiem miłujecie tych, którzy was miłują, cóż za nagrodę mieć będziecie? Czyż i celnicy tego nie czynią? I jeśli pozdrawiacie tylko swych braci, cóż szczególnego czynicie, czyż i poganie tego nie czynią? Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski. Słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. Słyszeliście, że tak powiedziano? Pan Jezus mówi tak, jakby to było powiedziano gdzieś w Biblii. Nie ma w Biblii czegoś takiego, że jest powiedziane, że mamy nienawidzić nieprzyjaciół. Ale gdzieś między ludźmi to chodziło coś takiego, że kochać to mamy tylko bliźniego, a nieprzyjaciela nienawidzić, czyli bliskiego człowieka kochać, nieprzyjaciela nienawidzieć. Jezus mówi nie tak. My też często słyszymy gdzieś, że to jest nasz wróg. To ten naród to są nasi wrogowie. To są nasi nieprzyjaciele. Nie, to nie jest chrześcijaństwo. Nie ma dla nas nieprzyjaciół, nie ma dla nas wrogów. Wszyscy jesteśmy dziećmi Boga. Mówimy Ojcze nasz, czyli nas wszystkich, nie tylko mój, nie twój, ale nasz. My jesteśmy braćmi, siostrami. My jesteśmy w tym świecie jako bracia i siostry, dzieci jednego Boga. Dlatego też mamy się do siebie tak zwracać. Mamy kochać. Mamy kochać. I dalej słyszymy, a ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół, módlcie się za tych, którzy was prześladują, abyście się stali synami Ojca waszego, który jest w niebie. Czyli jak nie będziemy mieli tej miłości, to nie w pełni jesteśmy synami Ojca, który jest w niebie. Bo Ojciec jest miłością i jeśli my od tej miłości odchodzimy, to nie całkiem jesteśmy dziećmi. To tak, jakbyśmy byli takimi dziećmi, które odeszły z domu Ojca, którzy jakby nie chcą być synami. Żeby być synami Ojca, to nie Pan Bóg się nas wyrzeka, to my odchodzimy od Pana Boga. Jeżeli chcemy być prawdziwymi dziećmi Boga, to musimy być miłością, jak Bóg jest miłością. Nie tylko kochać, ale być miłością, bo Bóg jest miłością. Wtedy jesteśmy dziećmi miłości. Jesteśmy dziećmi Boga, jesteśmy w stałej relacji. I jeśli kochamy, to mamy kochać także nieprzyjaciół. Co to znaczy? Każdy z nas jest wezwany do miłości. Powołany do miłości, ja mam kochać każdego człowieka. I jeśli ten człowiek nie spełnia tego wymagania, to to, że on przestał mnie kochać, nie zwalnia mnie z tego, żebym ja kochał jego. To tak jak w małżeństwie. Jeżeli jedna strona małżeństwa zdradzi, odejdzie, przestanie kochać, to nie zwalnia drugiej strony małżeństwa z tego, żeby przestać kochać jego czy ją.
To, że ktoś odchodzi z małżeństwa, to ta druga osoba nie ma prawa odejść też. Zostaje na miejscu, modli się i czeka. To jest właśnie miłość i tak mamy się odnosić do innych ludzi. To, że ktoś odnosi się bez miłości do mnie, z wrogością, z nieprzyjaźnią do mnie, to nie zwalnia mnie z obowiązku tego, żeby kochać drugiego człowieka. Bo ja jestem oddzielnie powołany do miłości. Bo mi tą miłość Pan Bóg daje bezpośrednio. Bo ja z Panem Bogiem się umówiłem, że będę kochał drugiego człowieka, a nie z tym człowiekiem. Tak jak małżonkowie przed ołtarzem obiecują Panu Bogu kochać swojego współmałżonka, a nie współmałżonkowi tylko. On sprawia, że słońce Jego wschodzi nad złymi i nad dobrymi i On zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Czy mieliśmy kiedyś pretensje do Pana Boga, czemu Twoje słońce świeci nad tymi złymi ludźmi? Nie powinieneś świecić swoim słońcem na tych ludzi. Na nich powinien spadać grad i powinno być ciągle ciemno. Nie. Pan Bóg nie przestaje kochać tych ludzi, którzy nie kochają Jego i nie kochają innych ludzi. Pan Bóg nie przestaje kochać człowieka, który nie spełnia Jego przykazań, który odrzuca Pana Boga. Pan Bóg nie przestaje nas kochać, o czym świadczy słońce, które świeci na każdego, na wszystkich. I nasze słońce też powinno świecić na każdego i na wszystkich. Ale nie tylko słońce, jest też deszcz. Co to znaczy? Jeśli słońce, to mamy jasną twarz, uśmiechamy się i powinniśmy się uśmiechać niezależnie od tego, jaki człowiek stoi przed nami. Nie od tego człowieka zależy, czy ja mam dobry humor, czy ja mam uśmiech, czy ja mam świecę miłością, ale też czasem bywa tak, że mamy zły humor, mamy jakiś zły nastrój. To też nie powinno zależeć od człowieka. Tylko jeśli mam zły nastrój, a bywa czasem, że mam zły nastrój. Ktoś niedawno, jak mówiłem o tym, żeby poświęcać się, czynić coś z entuzjazmem, z ochotą, to mówi, ale przecież nie zawsze człowiek ma dobry nastrój. No, ale to nie o to chodzi. Czynić coś z entuzjazmem to nie znaczy, że mam zawsze być w dobrym nastroju. Bo może być dobry mąż, dobra żona, dobry ojciec, dobra matka, dobry ksiądz, którzy się poświęcają swojemu powołaniu, ale czasem mają zły humor, zły nastrój, bo tak bywa. Nastrój to jest jak pogoda. Raz jest dobry, raz jest zły i często to nie zależy od nas. Ale jak mam zły nastrój, to nie tak, że ja w relacji do tego człowieka mam zły nastrój, a w relacji do tego mam dobry. Zły nastrój nie może zależeć od człowieka, który jest przede mną. Tylko są inne powody tego, że tak mam i wtedy każdy widzi to, że no mam dzisiaj zły nastrój. Pada deszcz na wszystkich, a innym razem świeci słońce na wszystkich i na każdego. To nie zależy od człowieka. Ten człowiek nie może się czuć przede mną odpowiedzialny za mój nastrój. Jeśli bowiem miłujecie tych, którzy was miłują, cóż za nagrodę mieć będziecie? Czyż i celnicy tego nie czynią? Jeśli pozdrawiacie swych braci, cóż szczególnego czynicie? Czyż i poganie tego nie czynią? My się mamy różnić od pogan, od celników, od ludzi innych religii, od ludzi niewierzących. Mamy się czymś różnić. Co nas różni?
Wczoraj słyszeliśmy, jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż faryzeuszy. Co to znaczy większa? Właśnie tym większa, tym się różni, że mamy miłość do tych, którzy nas nie kochają. Różnimy się od innych tych, że kochamy swoich nieprzyjaciół. To jest coś, co jest tylko w chrześcijaństwie. Coś, co absolutnie wyróżnia chrześcijan spośród innych religii czy spośród innych ludzi. I mamy się tym różnić. Tak jak rozpoznawali chrześcijan w pierwszych wiekach, patrzcie, jak oni się miłują. Taki nas mają widzieć. Patrz, on nawet wrogów swoich kocha. To nas różni. Mamy być doskonali. To nas wprowadza na poziom doskonałości Boga. Człowiek nie umie kochać nieprzyjaciół. Bóg umie kochać nieprzyjaciół. I my, jak zaczynamy kochać nieprzyjaciół, wchodzimy na poziom Boży, Bożej miłości. Większej niż ludzka miłość. I żebyśmy tak umieli kochać, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Syberii, z Nowosybirska, gdzie dziś odbywają się spotkania małżeńskie, w których też towarzyszę małżonkom. Pomódlcie się za nich, pomódlcie się za nas tutaj. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem.